Mała suko, kto ma swag? Jestem lordem dripież.
<laughs> Jaka gra?
Mam nadzieję.
Siema widzowie!
Giniesz? Haha, frajerze. Mamy cię. Wiedziałem, że to się stanie.
No. Ty też kurde umarłeś się, żeby coś.
No tak, ale o to chodziło.
Kurwa!
Przyceluj tym, a nie!
O kurwa, on tu leżał! On tam leżał, kurwa!
Aha, no kurde szczur.
Dobra, akcja J, akcja J. No klikaj!
Co tu się odwala? Ale to będzie kurde posrane przecież.
Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku Akademii Taktycznej mamy spota.
Nie wierzę w to.
Mamy spota.
Nie wierzę po prostu.
Żeby zrobić spota, trzeba mieć kolegę. Bo z randomem kurwa się nie dogadasz. Jak nie macie kolegów, to opuśćcie filmik, nie jest dla was. No kurwa, dobra, jestem upośledzony jednak, poczekaj.
Może ja muszę bardziej do prawej?
Dobra, mam. No i tu se siedzicie. Chłop z pleców. Kurwa. Przed jeden.
E, jeżdżą trzydzieści na godzinę przez moją wieś na tym kurde odcinku prostej drogi, gdzie zazwyczaj kurde się jedzie ponad stówkę tak naprawdę każdy jeździ. To ci kurde waleni turyści jadą po sześćdziesiąt siedemdziesiąt i nie da się ich wyprzedzić, bo z naprzeciwka jadą inni turyści, którzy jadą tak samo wolno. No przecież kurde nerwicy idzie dostać, przysięgam.
To zacznij, nie wiem, coś sprzedawać.
Nie wiem, skarbówka mnie już totalnie dojedzie, się dowiedzą, że kurde zaznaczyłem na stronie do kupywania gier Ukrainę, żeby nie płacić podatku i już kurde w ogóle nie wrzucą do paki. Będę siedział obok Buddy.
Robię shota.
<laughs> No nie, co ty robisz?
Podsumowanie brzmi tak, gościu. Spotkanie dotyczyło problemów związanych z zakupami gier oraz obawami o konsekwencje y, podatkowe.
Aha, czekaj, dobra, widzę, jestem na Steamie.
Uczestnicy dyskusji o wolnym tempie podróży oraz o y, ryzyku związanym z zaznaczeniem lokalizacji zakupów w celu uniknięcia płacenia podatków.
Wypowiedzi wskazują na frustrację i niepewność co do przyszłości, przysz-, przyszłych działań yy, w kontekście przepisów podatkowych.
Co jest?
<laughs>
Co jest? Weź ty...
Stary kurwa. Bitcoin Farma została zakupiona i Scav Case też jest.
Bit.
Aha.
Ja jeszcze pół godziny sobie poczekam.
Hy?
Aha.
Hy? Hy? Halo?
Co?
Hy?
Aha. <laughs>
Hy?
No co został skamowany.
No to zajebisty kurwa gift se przyszedł. Oddawajcie moje pięć S S D-ków kurwa.
Ale... Chodzę piętro.
Nie wiem, wyjebane szczerze.
Chodzę trzecie. Zresztą on strzelał z D V L-ki i tak on możliwe, że po prostu, nie wiem, boostował sobie level. Czy coś w tym stylu.
Gdzie jesteś?
trzysta jeden.
Sto-, stoisz teraz?
Nie, biegam. Chodzę po drewnie.
Dalej chodzisz?
Tak, teraz stoję.
Ja mam więcej... Cio. Mam ziutów na schodach.
Konkretnie.
Mm, tak jak my wchodziliśmy.
Na samym końcu.
Tak. Jeden leży?
O, aż mi ścięło grę. Jesteś które piętro?
Pierwsze. Mam ziuta w pokoju. Znaczy drugie, co nie? Jakby.
Środkowe.
Tak. Leży drugi.
Konkretnie, ja jestem... To ty biegasz tam?
Ja teraz biegam. Tak.
No tego.
Okej, okej. Lubię, lubię. Wow! Dziękuję za rajda. Sprawdzić.
Jezu, fajnie, że mogę skoczyć, kurde, nie wiem, no kiedy...
Ty chodzisz?
Nie.
Leży. Yy, spuszuję kinok.
Ja walę drugą stronę. Mhm. No, spróbuję go jakoś wybejtować może.
No postaraj się go zająć.
Kurwa jebana ma w moment dzika, ja pierdolę.
Nie do mnie. On do ciebie strzelał?
Ta.
W sensie jak przebiegasz przez most, nie? Masz tam w tych kurwa kar...
No.
tych cementowych, to on tam wbiegł w dół. Tam jak go puszujesz, on tam w dół wbiegł.
Okej. Kto to jest?
Ej, nie, za mostem jest, za mostem jest, za tym jest. Chyba się ruszyło coś.
Coś do mnie strzeliło?
Zabiłem chłopa.
Uważaj tam, gdzie ty pobiegłeś.
Jest.
Ta, on mnie widział.
Żyjesz?
Żyje, żyje, żyje. Przebieg do lewej?
On do lewej dobiegł teraz?
Widzieliście go?
To ja, to...
Tak, chyba do lewej pobiegł, no.
A, to nie ty, blacha.
Nie, Tex H O, Tex H O.
Tak, tak, tak schował, tak schował, no.
Mam chłopa.
Rzucił mi najda.
Zabiłem.
Ło, przeżyłem.
Żyje.
Rzucam, rzucam granat. Uwaga.
Rzucę. Aha! Ale nie, nie.
Ty szyb for boots and for life.
Mam dojazd, kurwa, od skawów. Ja pierdolę.
Czemu ja jego kurwa farta nie mam?
<laughs> Stary, kurwa. No dwadzieścia pięć skawów na interchange'u.
Jak dwadzieścia? Co, ty tak kurwiasz non stop, co patrzę na tym streamie, na tym skawy.
No patrz przecież, kurwa, czekaj, gdzie to jest?
O chuj tu chodzi, to przerwę nie ma.
Yy, a nie, nie, przepraszam, innego zrobiłem, ale wyjebałem już dziewiętnaście skawów.
No ale to zapytaj się.
No bo...
Co tutaj się stało?
No stary, skawy, a ja tu mam ziuta, którego najebałem. I go nie mogę zebrać, bo mnie skawy napastują.
Ej, co jest w ogóle?
Eee, gdzie konkretnie ty go masz?
No tutaj, le... O kurwa, poczekaj.
Tyle ciał.
To był gracz skaw, gracz skaw.
Gracz, gracz czy gracz scav? Nie wiem, Szymon mnie tak rozwalił.
Ta... <laughs> Skaw mi tapa wyjebał. Pozdro. Wreszcie się kurwa trafił mocny zawodnik.
Pokaż skawów.
I to zwykły skaw.
Ja walę.
Jak chcesz, wyjeb tylko ze mnie M K i pancerz, a reszta jakby to już chuj. I tam masz ziuta do zebrania.
Jak podołam!
Ile skawów?
dwadzieścia cztery.
Jeden scav, kurde.
Dole.
I jeden P M C.
Ten scav, który cię zabił, ale ten scav, który cię zabił, to mi skończył questa, by the way.
No wiem. Jednego P M C-ka jeszcze. Ja pierdolę.